Witam serdecznie, Krystian Johny Jankowski. Dzisiaj z ramienia Gazety Lokalnej Krotoszyn. Jesteśmy w Kobylinie, w Suples Training Center i ze mną jest założyciel Ivan Ivanov. Hello, Ivan.
Witaj, Iwan.
Hello.
Witam.
So you're creator and you're chef of this training center and training system.
Tak więc jesteś twórcą oraz szefem tego centrum oraz systemu treningowego.
Tell me,
Powiedz mi, czy byłeś już wcześniej w Polsce?
have you been in Poland before?
Oh yes, I've been in Poland many times, but mostly my trips to Poland in the past were related with wrestling activities, wrestling camps.
O tak, wiele razy, ale zazwyczaj moje podróże do Polski były raczej związane z aktywnością zapaśniczą, z obozami przygotowawczymi.
For the last few years, since we started Suples in Poland, Bulgarian back training, I've been visiting and meeting mostly friends from the fitness
Od kilku lat, od kiedy wystartowaliśmy z projektem Suples w Polsce i treningami Bulgarian Bag, to przyjeżdżałem już częściej w celu odwiedzania znajomych z branży fitness i w ten sposób połączyliśmy siły z Tomkiem i postanowiliśmy otworzyć Suples Training Center w Polsce.
industry and with fitness background. So that's how I connected with Tomek and started this idea about opening Suples Training Center in Poland.
So explain me, what exactly Bulgarian bag is?
Więc wytłumacz mi proszę, czym dokładnie jest Bulgarian Bag?
Bulgarian back idea came from my background with wrestling.
Pomysł Bulgarian Bag powstał poprzez moje doświadczenie w zapasach.
I wanted to have a piece of equipment that allows me to do many rotation exercises that require rotations and movements that are very related to wrestling techniques, for example, throwing over your back, throwing over your chest, plus some grip training.
Chciałem wykorzystać odpowiedni sprzęt w celach ćwiczeń rotacyjnych, związanych również z zapaśniczymi technikami i poruszaniem się, na przykład rzut przez plecy, rzut przez klatkę piersiową.
My idea was to create a tool that is safety to drop on the mats and to be able to
Dodatkowo też trening chwytów. Moim celem było stworzenie przyrządów, którymi bezpiecznie można było uderzać o matę i które pomagają nam w podstawach naszych ćwiczeń dla całych grup, gdzie jest jeden trener, który prowadzi i tłumaczy ćwiczenia, których jest wiele
offer it to create workout routines for groups. When you have one coach leading the workout, structuring the workout, and you have many athletes using the same piece of equipment, the same exercise, and
i z tymi samymi przyrządami. I grupa wykonuje dane czynności jednocześnie.
doing it during the same time. So that was the first original idea.
Taki był pierwotny zamysł, ale z czasem wpadliśmy na kilka nowych pomysłów odnośnie trenowania Bulgarian Bag.
And later, with my time developing the Bulgarian back training, we came up with some other ideas that we can do besides muscular endurance group workout.
Możemy oprócz mięśni robić ćwiczenia w grupie, dlatego też uzupełniliśmy asortyment o cięższe worki do treningów siłowych, wydolnościowych, szybkościowych.
We started to implement bigger bags for strength training, for power training, for speed training. And now we have a lot more routines with the bag, but I think at the end, the biggest benefit I see of the Suples training is when you combine all these pieces of equipment together.
I teraz mamy może trochę rutyny z workami, ale myślę, że ostatecznie największą korzyść, jaką widzę w treningu Suples, jest gdy łączysz to całe wyposażenie i później na przykład Bulgarian bag, manekiny, drążek, drabinki,
And then, for the Bulgarian bag, the gladiator wall, the high intensity rope training system Hertz, the dummies, the Suples bells, the ball, and the actual mats that makes Suples system very unique.
pasy Suples, piłki, no i maty.
And I'm very happy to see all of my Polish friends using Suples and continuing to come up with new ideas and
To czyni system Suples bardzo wyjątkowym i jestem bardzo szczęśliwy, widząc wszystkich moich polskich przyjaciół używających tej metody i wprowadzając dodatkowo od siebie nowych pomysłów do niej, i sprawia mi to wielką przyjemność.
have fun at it. So I think thank you, Tomek and Anita, my partners here, Leon, for welcoming Suples here in Poland and helping us
Więc dziękuję Tomkowi, Anicie i Leonowi, moim partnerom tutaj, za ugoszczenie mnie oraz mojej metody w Polsce oraz pomoc w stworzeniu tego miejsca.
build Suples in Poland and around the world, because we have so many countries using Suples now, but we're still at the beginning stage of our development.
Także na całym świecie ludzie korzystają z Suples. My jesteśmy ciągle w fazie początkowej i gdy to się zaczynało, to nigdy nie sądziłem, że to będzie na skalę międzynarodową.
I started Suples not to really think to go internationally. I started Suples first how to, with the purpose in mind,
Ja zrobiłem to po prostu w prostym celu, by poprawić wydajność zapaśników.
to improve performance for wrestlers. And with the time, I had friends and enthusiasts from different sports and in fitness reaching out to me, besides the wrestling coaches, of course.
I z czasem miałem znajomych z innych rodzajów sportu oraz fitness, nie wliczając w to trenerów zapasów oczywiście. Więc zacząłem myśleć nieszablonowo, by zagospodarować mój program tak, by nie był on tylko i wyłącznie przydatny dla zapaśników, ale i dla ludzi uprawiających inne kategorie sportu i
And I started thinking out of the box of developing equipment and training programs, not only for world-class wrestlers, but also for other sports and for general fitness.
So tell me, why Kobylin?
pasjonatów fitness.
Why small town like this will be capital city of Suples training systems and Bulgarian bag?
Powiedz mi, dlaczego Kobylin? Dlaczego małe miasteczko jak to będzie stolicą treningowego systemu Suples?
Why? Very simple, because of Tomek.
Dlaczego? To bardzo proste. Przez Tomka.
Tomek, Anita, Leon,
Tomek, Anita, Leon. Właśnie dlatego.
that's why. It wasn't just like, oh, let's do it here.
To nie było tak, że po prostu powiedziałem sobie, tak, zrobiłem to tutaj.
And also, let me say, and the members who follow Tomek's leadership.
Ale uczestnicy, których prowadzi Tomek, zaczęli sprawiać, że zacząłem przyglądać się bliżej temu, co się dzieje w Polsce i wybrać akurat to miejsce jako lokalizację Suples.
That's why they made me look very closely what's happening in Poland and choose this place as the location of Suples.
To nie ma znaczenia, że żyje tu tylko kilka tysięcy osób.
It doesn't matter that there are only a few thousand people here.
Są najlepsi.
They're the best few thousand people.
Do tego trenują ze wszystkim.
They're the best.
Są bardzo efektywni w tym, co robią.
They train with everything, and they're so effective with everything.
Perfekcyjnie wykonują ćwiczenia.
They're doing the exercises the perfect way.
Są zdyscyplinowani. Zawsze zorganizowani.
They're so disciplined. They're always organized.
Stworzyli swoją markę.
They're always branded.
Zawsze pokazują wielką energię podczas treningów.
They always show great energy in their workouts.
To sprawia, że z przyjemnością dołączam do zespołu i obserwuję ich.
Just makes me join the team once I watch them.
Tak więc jeszcze raz chcę podziękować Tomkowi, Anicie i Leonowi za pomoc w zbudowaniu tego miejsca.
So again, I want to thank Tomek and Anita and Leon for helping us build this place, this location.
Zasłużyli na to.
So they earn it. They earn it. That's why.
I'm sure they earned it.
Jestem pewien, że na to zasłużyli.
But tell me, what do you think about the Bulgarian Bag Championships in Kobylin?
Ale powiedz jeszcze, co myślisz na temat zawodów Bulgarian Bag w Kobylinie?
What's your expectations?
Jakie są twoje oczekiwania?
I don't know exactly how to say.
Nie wiem za bardzo, co powiedzieć.
I'm excited to see it.
Jestem podekscytowany, że to zobaczę.
I never been to championships.
Nigdy wcześniej takiego czegoś nie było.
I have many disciplines and routines, but we never actually launched championships.
Wiele sportów ma swoje zwyczaje, ale nigdy nie dopuszczano takiego czegoś do zawodów.
<clears throat> We were thinking about Suples championships.
Jestem podekscytowany, że będą przeprowadzone zawody w Bulgarian Bag.
I'm excited to see the Bulgarian bag championships.
Słyszę znakomite rzeczy o poprzednich zawodach, jakie odbyły się w Polsce.
I heard great things about the previous championships that they did in Poland. I'm excited to see.
Cieszę się bardzo i spodziewam się wspaniałej energii i wyczerpanych ludzi po ukończeniu, ponieważ słyszałem, że dyscypliny, w jakich się zmierzą, zabrzmiały dla mnie trochę przerażająco i będzie wiele powtórzeń, które będą bardzo intensywne, tak więc myślę, że będzie
I'm expecting to see some great energy and exhausted people after they finish, because I heard about the disciplines that they are going to have. It sounds a little scary to me. It's a lot of repetitions and it's pretty intense. So I think it's going to be great.
And can you tell me about this Sunday?
świetnie. Możesz powiedzieć mi o tej niedzieli?
I know you have a instructor course.
Wiem, że odbędzie się kurs instruktorów. Będą instruktorzy z całej Polski i całej Europy.
There will be instructors from whole Poland and from whole Europe.
Yeah, there will be a level 2 of the Bulgarian bag course.
Tak, odbędzie się drugi poziom szkoleń Bulgarian Bag i do tego kursu musisz być trochę bardziej doświadczonym.
And for that course, you have to be more experienced. They are, because they already can be, they cannot participate level 2 before they go to level 1.
Nie mogą uczestniczyć w nim osoby, które wcześniej nie odbyły pierwszego poziomu szkoleń.
So I'm expecting
Tak więc oczekuję dobrych i pozytywnych rzeczy i jestem pewien, że nauczą się wiele o zagospodarowaniu tego, jak już przejdą ten kurs.
some good positive things, and I'm sure they will learn a lot about the development of the bag after they go through that course. So it'll be great.
Tak więc będzie wspaniale. Jestem zachwycony tym.
I'm very excited about that. That we have a full course.
To będzie już pełny kurs.
We are excited too.
Również jesteśmy zachwyceni.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
Thank you. Thank you very much. And I'm looking forward here to be back in Poland and bring some more new ideas here to my partners.
Dziękuję bardzo. Nie mogę się doczekać kolejnych przyjazdów do Polski i przywiezienia większej ilości pomysłów tutaj dla moich partnerów.
We hope so. Thank you.
Thank you.
Też mamy taką nadzieję.
Gotowi do startu! Gotowi do startu! Side center, all right. Go! 1, 6, 4. There you go, 9, 4, 5, 1 more, 6, and down. And rotate. 1 minute and 30 seconds. Yes. One down. Very good, nice.